Dziękuję. Pan Kołodziejczak.
Ja na samym początku to chcę zaapelować o powagę tej debaty i dyskusji, bo chyba nie każdy sobie zdaje sprawę, o czym my tu mówimy. I do kolegów z PSL-u, i do kolegów z Prawa i Sprawiedliwości. To jest poważny temat. Tu nie ma co żartować. Panie przewodniczący, też nie ma co śmieszkować, bo naprawdę dużo osób kupiło ten nawóz po 4-4,5 tysiąca złotych. Wydali ostatnie pieniądze, licząc na to, że pszenica będzie droższa, jakoś się to zrekompensuje. Dziś dużo osób ma problem. Ale ja mam też konkretne pytanie. Jeżeli są tutaj przedstawiciele Grupy Azoty. Kiedy wystąpił ten kryzys, był problem. Czy były na przykład jakieś wymogi od dystrybutorów? Czy sprzedają w kraju, czy mogą eksportować gdzie tylko się chce? Faktycznie dobre pytanie, gdzie ten eksport szedł, bo za chwilę się dowiemy, że nikt tego nie wie, gdzie były nasze nawozy sprzedawane, bo to dystrybutorzy sprzedawali. Grupa Azoty jako spółka Skarbu Państwa powinna jej przyświecać taka misja społeczna, żeby rozwijać naszą gospodarkę, dawać bezpieczeństwo żywnościowe u nas w kraju i mieć wpływ na to, nie tylko ile ktoś obróci tego nawozu w kraju, ile go odbierze, ale gdzie go sprzeda, jaką sobie narzuci marżę. No, powinniśmy mieć na to wpływ. Nie mówi się też o jednym, że wielu rolników na jesień kupiło ten nawóz na kredyt. Każdy miesiąc to jest 2% od tego, co zakupili. Czekają ze spłatą. Myśleli, że spłacą kredyt na przełomie roku, bo sprzedadzą pszenicę. Dziś zamiast spłacać kredyt, dochodzi w każdym miesiącu 2% do kredytu. Te odsetki są duże. Jeszcze co do odpowiedzialności za słowa. Pamiętam, jak premier Kowalczyk powiedział na jednym ze spotkań na Lubelszczyźnie, że Grupa Azoty zarabia głównie na innych produktach, a nie na nawozach. Jasno widać po deklaracjach teraz danych przez Grupę Azoty, że ponad 60% zarobków to są rekordowe zyski, jeszcze raz takie niż w poprzednim roku, właśnie za sprzedaż nawozów. I trochę tak, tutaj śmiejemy się z tego tematu, traktujemy go niepoważnie, a niektórzy politycy jeżdżą po remizach i opowiadają chłopom głupoty, że na nawozie to Grupa Azoty nie zarabia i ten człowiek nie spojrzy sobie w internet. Dlaczego mówicie taką nieprawdę? To przecież są jakieś konkretne nagrania. Bo ja myślę, że przede wszystkim powinniśmy sobie zadać pytanie, jaki jest cel tej dzisiejszej debaty tutaj? Utrzymanie rentowności gospodarstw, a wielu sobie nie poradzi. I to będzie problem. Ja apeluję o powagę tej rozmowy, bo merytorycznie tutaj już wiele pytań zostało zadanych.
Dziękuję.
Tutaj nie ma już o co pytać, to wiele też widzimy. Tylko teraz moje pytanie. Jak wpłyniemy na to, Na tą różnicę cen? Z jednej strony powiemy wolny rynek, ale czy celem naszego państwa jest to, by ten wolny rynek drenował kieszenie producentów żywności, czy żeby nasze państwo tych producentów żywności broniło? Z drugiej strony mamy dużego producenta nawozów jednego, drugiego, trzeciego, który kiedy cena gazu wzrastała, to wręcz cena nawozów wzrastała z dnia na dzień.
Dziękuję bardzo.
A dziś jak to wygląda? I to wszystko łączy się, panie przewodniczący, jeszcze właśnie z tym, że nie mamy wpływu na to, co się dzieje chociażby na rynku zbóż.
Dziękuję bardzo.
To się bardzo źle schodzi, więc ja apeluję przede wszystkim o to, by zastanowić się, jak pomóc tym sprzedawcom, który głos miał przed chwilą, jak pomóc rolnikom, którzy kupili bardzo drogo, a jednak rynek się odwrócił. My musimy dziś tym się zająć i ten problem rozwiązać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ja nie widziałem tu jakiegoś tam śmieszkowania. To komisja została zwołana właśnie dlatego, że jest ciężka sytuacja i po to jest zwołana, po to tu dzisiaj jesteśmy. Ja nie bardzo rozumiem, no ale niech będzie. Proszę bardzo.